Cześć kochani, tak chciałam się zameldować, pozdrowić wszystkich i podzielić się na świeżo tym, co się u mnie zaczęło dziać, bo dużo zmian nastąpiło i wygląda na to, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że rozpoczął się dosyć nowy okres w moim życiu. No jakby nie patrzeć, inaczej na to nie można, inaczej tego nie można zobaczyć. Wygląda na to, że mój 15-letni okres życia w Nowym Jorku został na chwilę obecną zamknięty, zawieszony. Nie wiem, naprawdę ciężko powiedzieć. W każdym razie no, nastąpiły pewne sytuacje, bardzo niespodziewane sytuacje, sytuacje, na które ja też nie miałam dużego wpływu i które działy się na tyle bez mojej kontroli do tego stopnia, że na pewnym etapie po prostu odpuściłam i pozwoliłam się tym sytuacjom jakby samym toczyć. Natomiast doprowadziło mnie to do tego, że być może jestem na etapie, w którym bardzo duże moje marzenie, które miałam od wielu lat już, się zacznie spełniać. No, miałam marzenie o tym, żeby wyjechać w podróż taką dłuższą, bez konkretnego planu, bez jakiejś daty końcowej, żeby wyjechać z plecakiem, z biletem w jedną stronę, bez dużego planowania. No i wygląda na to, że wczoraj, 1 listopada 2021, to się wydarzyło. Szczerze powiem, nie procesuję tego jeszcze i sama jakby nie dociera to do mnie, ale też mam bardzo dużą dozę pokory i rezerwy do tego wszystkiego, bo sytuacje, które poprzedziły ten mój początek wyjazdu, były bardzo różne od początku wyjazdu, jaki ja mogłabym sobie wyobrażać. Miałam generalnie 2 miesiące ostrego stresu i bardzo intensywny czas, który właśnie popychał mnie w tym kierunku, więc o tym może powiem przy okazji, bo to bardzo dużo tych rzeczy się działo, dosyć mocno skomplikowane to wszystko było i one jeszcze się nie rozwiązały, te sytuacje do końca, więc one jeszcze trwają. Natomiast ja w tym wirze tego wszystkiego, że tak powiem, Ukręciłam się tak, że <laughs> po prostu zaczęłam realizować ten plan, który miałam już od lat. Jakby no, skorzystałam z tej sytuacji w tej kwestii. Nie wiem, jak będzie, nie wiem, jak długo. Wiadomo, wiele rzeczy może pójść nie tak. Natomiast faktem jest, że 4 dni wcześniej, czyli w czwartek, kupowałam bilet, nie mając jeszcze planu. Kupiłam hotel na jedną noc, potem zarezerwowałam na drugą. Nie mam wielkich planów teraz co do przyszłości, a jestem z plecakiem przygotowana na dobrych parę tygodni, jak nie dłużej, dlatego że do Nowego Jorku w tej chwili nie bardzo mam możliwość powrotu, więc jestem jeszcze w Stanach, bo to też nie było wiadome, czy to będą Stany, czy to będzie inny kierunek. Wiem, że mówię bardzo enigmatycznie teraz, ale ciężko jest mi to wszystko jakby za jednym zamachem włączyć w kontekst, bo naprawdę tak dużo się działo, że ja sama się gubię, jak o tym myślę, więc przy okazji, jak będę miała możliwość, pewnie się tym podzielę, bo to też pokazuje, że realizacja marzeń i planów nie zawsze wygląda tak słodko i tak gładko, jak może się wydawać. Więc ja na dobrą sprawę nie podchodziłam tutaj do tego, żeby realizować swoje <laughs> marzenia, tylko szłam za ciosem i w tym ogromnym stresie i ściśniętym żołądku i w totalnej niepewności dotyczącej bardzo wielu ważnych spraw. Na sam koniec jakby tego wszystkiego, jak wszystko dobrnęło do końca, na sam koniec kupiłam bilet i po prostu wyjechałam z Nowego Jorku z plecakiem w jedną stronę, więc to się zadziało. Tak jak powiedziałam, podzielę się szczegółami też, bo nie będę pewnie chciała zostawiać tego tak enigmatycznie. Natomiast zaprowadziła mnie ta cała sytuacja do Nowego Meksyku w Stanach. Kierunek wybrany przypadkowo, kierunek wybrany na spontanie, kierunek wybrany w oparciu o zdjęcia i o to, co bym chciała zobaczyć. Zobaczymy, jak będzie. No, mam dużo pokory w sobie, mam też dużo nadziei, że będzie dobrze, więc i oby do przodu. Więc chciałam się z wami tak na bieżąco tym podzielić. Gdzie jestem? Jestem teraz w Albuquerque w Nowym Meksyku. A jak będzie, zobaczymy. Przygotowana jestem na 4 pory roku. Przygotowana jestem na przebywanie w różnych miejscach.
Ale czy ja wiele mogłam się przygotować na to wszystko, co się działo, to też szczerze powiem, nie wiem. Więc no tak właśnie czasami wychodzi, że uważaj, czego sobie życzysz, bo możesz to dostać, tylko <laughs> sposób, w jaki możesz to dostać, jest zupełnie inny, niż by się spodziewało. W każdym razie, po tym enigmatycznym wstępie bardzo wszystkich pozdrawiam. Myślę, że jak będzie okazja i coś się będzie działo jeszcze, to się podzielę. Tą moją nową, nie wiadomo ile trwającą, powiedzmy, wyprawą, przygodą, nie wiem jak to nazwać nawet, nie wiem, wiem, że nic nie wiem. W każdym razie mam nadzieję, że u każdego jest wszystko w porządku, że jest spokój i bo to najważniejsze w tych dziwacznych czasach. I pozdrawiam wszystkich i do usłyszonka niebawem. Pa, pa!